Cześć, witajcie w odcinku z serii The Sims cztery. To nie będą żadne challenge ani nic takiego, po prostu rodzina, którą będę grała. Dobra, zaraz wam przedstawię w ogóle naszą główną bohaterkę, która ma prawie wszystko na dziesiątym poziomie. I gramy bez kodu na pieniądze. O właśnie, to jest nasza Natalka Wrzos. Patrzcie, tyle ma tego na dziesiątym. Ale okej, w sumie to może tak być. Okej, wędkarstwo. Masz prawie już na, na ósmym? Nie, dopiero zaczynasz ten poziom, ale okej. Okej, okej, okej. Chciałabym sobie teraz poszukać jakiegoś stawu, czy tu w ogóle jest? O, jest tu. A nie, to trawa. Nie, nie ma tu żadnego stawu. Więc może gdzieś pojedziemy. Może wybierzemy się tutaj, gdzie jest elegancki klub, rozbłysk słoneczny. Ale to się długo ładuje. Dobra, a teraz Natalka, masz tu czekać. O, dobra, tu jest ten staw. Idź na ryby. Okej. Spoko, wiecie co, mam taki pomysł w sumie, żeby... Oj, co to? Tilapia. Nawet jest chyba tilapia z patelni. Dobrze mówię? Tak, z tej, to jest ta ryba, co się nazywa też y, pokarm, jak się gotuje w Simsach. Bob Pancakes, jego można z daleka rozpoznać. Ciekawe, czy tu gdzieś można podejść, fajnie by było. Ale się nie da. Przynajmniej, żeby trzy rybki złowiła.
Wow! Ryba tęczowa. Jezu, nie wiem dlaczego tak sprawdzam. Rzadkie, prawda? Kiedyś złowiłam tą. To, to jest gumiko, gumikowe coś tam. To i to. Po prostu super. Nasza simka ma w sumie, no i złota rybka. I jeszcze wam coś opowiem. Nasza simka może ma majsterkowanie na poziomie dziesiątym. I właśnie ona może też właśnie, właśnie ona może też właśnie, może właśnie też iść do tej jaskini koło landgrabów. Jejku, co tu się tak kurzy? Co my złowiliśmy? Jagoda koło kwiatu. Okej, posadzimy sobie koło domku. Oby nikogo nie zjadł. Może sobie wypełnimy tą aspirację. Oj, co złowiłaś? Złota rybka, znowu to idzie do sprzedaży. I perca. Okej. Dwie perce. Okej, już idziemy. Może sobie chipsy zamówimy tutaj w klubie, gdzie jesteśmy? Okej. Ło, ale tu dużo ludzi. Ja chyba tutaj zrobię wesele naszej simki, bo mam nawet już zamysł, z kim je zrobię. I to będzie Don Lothario albo Travis Scott. Róża. Okej. I tu bym właśnie, pokażę wam teraz jeszcze. Tutaj bym właśnie usunęła te wszystkie, o właśnie o to, ten kącik i postawiłabym tu łuk i takie ławki. A jest tu schowaj do... Myślałam, że jest schowaj do wyposażenia. Znowu ryba tęczowa. Ile to kosztuje? pięćdziesiąt złotych. A oprawiona ryba tęczowa osiemdziesiąt jeden, ale jej nie oddamy. Już chciałam sprzedać. Zawieź na ścianie. Dobra, jak teraz y, ostatnią łowę, y, łowę. Jejku. Jak teraz ostatnią rybę złowi, to jest już ok, wracamy do domu. Ale nie do rodzinki wrzosów, tylko do Scottów. Jednak idziemy do rodziny Scottów, jedziemy.
No, masz tą kolorową taką? Nie, perca. Mamy już percę. Okej, podróżujemy do państwa Scottów. Kotów, do państwa... Państwa. Jejku, jak mi się dzisiaj język plącze. <clears throat> Tu mieszkają Scottowie. Okej, możemy tam jechać. Okej. I się nam ładuje. U kogo pada teraz śnieg, łapkuje i komentuje. Nie no, tak serio to żartuję. Zapukaj sobie do drzwi. Hello, Travis. Albo ugotujmy im coś, żeby nie siedzieli głodni. Może <clears throat> omlety im zróbmy na przyjęcie. Tak, żeby mieli co jeść. trzydzieści dziewięć złotych. Potem Travis ma to u mnie odpracować. <laughs> Czego się wścieka? Jak można się tak zachować? Proszę, proszę przestań. Ty jeszcze nie wiesz, że będziesz moim mężem. Oni śpią o tej godzinie. Nie, nigdzie nie idziesz. Wytwarzaj ten omlet, bo zaraz nam umrzesz z głodu. Jezus Maria. Ja wam jeść robię. Travis, flirciarskie zapoznanie. Okej. Czekajcie. Okej, co za dużo to niezdrowo. Muszę cię poprosić o opuszczenie tego miejsca. Ale jak on cię tak wyprosił? Dopiero cię wyrzucono, wróć później. Ale tu musisz jechać potem przed, teraz na drugi koniec miasta przez niego. Tu ktoś mieszka? Ale jesteście. Aha. Oddajcie mi mojego omleta. Dobra, wracamy sobie do domu i jak wrócimy, to pewnie skończę odcinek.
Z panią Wrzos. Okej, jedź tam do siebie. Yy, podziękujmy teraz wszyscy panu Travisowi za wyrzucenie nas z domu. Dziękujemy. Dobra, do dziesięciu minut zostawiamy. Jeszcze. Dobra, jeszcze ugotuj coś. Yy, zrobię chyba serial Simowa Kuchnia, yy, ponieważ yy, nasza Simka umie bardzo dobrze gotować. Umie bardzo dobrze gotować i to nie jest sztuka, żeby ugotować yy, na przykład szarlotkę. Będę wam wszystko tłumaczyła krok po kroku, jak ona to będzie robiła, bo nie pamiętam <laughs> przepisu simowego na szarlotkę. No ale będzie ok. Tylko na którym ona to będzie tym robiła. Proszę bardzo, wyciągamy jajka yy, i mąkę. Bierzemy miseczkę, mieszamy, nie musi być tak jak nasza Simka to robi. Teraz y, trzeba się y, trzymać za nasze biodra, solić, y, posolić i popieprzyć. Y, solą i pieprzem. Jeszcze raz zamieszać. Przelać to na deskę. Robi nam się piękne ciasto. Podrzucamy je, tak jak na pizzę. Teraz znowu się trzymamy za bioderka. Dolewamy jakieś oliwki z oliwek. Podrzucamy. I co? Bierzemy, ojejku, bierzemy deskę, chowamy ją do piekarnika. Robi nam się, Jezus Maria, robi nam się takie coś teraz z simką, ale to nieważne. Teraz właśnie tortownica zrobiła się nam z naszej deski. Ale okej. I wiecie, co uzyskaliśmy? Uzyskaliśmy przepyszną szarlotkę. Teraz możesz wziąć sobie porcję. Ale najpierw pokażemy wszystkim widzom, jak ona powinna wyjść. C. Dziękuję, do widzenia. Smacznego, Natalka.